Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Witam moją gościnię, Anna Zdzieszyńska, coacherka, trenerka biznesu, podcasterka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak sobie myślę o rozwoju. Rozwój ważny w naszym życiu?
Dla mnie mega ważny. To jest zarówno i moja pasja, i życie zawodowe.
I pracujesz także z coachami, menedżerami, właśnie nad tym, żeby doskonalili swoje umiejętności rozwojowe, ale w pracy też z klientem.
Mhm, tak. To znaczy moje grupy docelowe to właśnie menedżerowie, dla których prowadzę szkolenia, ale też sesje coachingowe. Natomiast również rozwijam trenerów, coachów i przygotowuję też narzędzia do pracy właśnie dla trenerów, coachów, menedżerów. Głównie karty metafory, bo wierzę w pracę metaforą i mi się osobiście sprawdza. Dużo rzeczy sobie przepracowałam w sobie i swoich celów zaplanowałam przy pomocy kart.
Mhm.
No i dlatego takie karty też przygotowuję i je sprzedaję.
No właśnie, tutaj widzimy te karty, one są takie dość duże. Jak w ogóle wygląda praca z takimi kartami? Mogłabyś tak na mnie, może byłbym takim królikiem doświadczalnym? Chociaż może królikiem doświadczalnym nie, no bo to <laughs> szacunek do zwierząt. Spróbujmy na mnie zrobić coś takiego. Jak wygląda praca z takimi kartami?
Dobrze, to za chwilę zrobimy taki eksperyment na szybko i zobaczymy, co z tego dla ciebie wyjdzie. Natomiast to przywiozłam ze sobą tutaj, trochę popukałam, ale to jest moje najnowsze dziecko. Może też tak pokażę moje najnowsze karty.
Mhm.
Karty Temperatura Relacji. One służą do identyfikacji relacji, którą się ma, ale też mogą iść krok dalej, czy możemy iść krok dalej, żeby przepracować relację na lepszą, żeby ona poszła w innym kierunku.
Ale relacje na lepszą w życiu osobistym czy w życiu zawodowym? A może nie ma znaczenia?
A, dowolnie.
Mhm.
To już relacja taką, którą sobie wybierasz. To może być relacja również do samego siebie, czy do samej siebie.
O.
Bo siebie też można miłować albo nie.
No tak.
I kogoś można miłować albo nie.
No to ja mam na przykład taki problem, że mimo tego, że świetnie mi się sprzedają usługi w moim studiu, to każdego dnia myślę, że to już jest ostatni dzień, kiedy się będą sprzedawały, że jutro już się więcej nie sprzeda.
<laughs>
A się znowu sprzedaje, tylko jakoś nie mam tej wiary, że to wyjdzie.
Mhm. Mhm. No to jakbyś wybrał sobie kartę, która twoim zdaniem opisuje tę relację.
Czyli mogę popatrzeć, co na niej jest, tak?
Tak, po prostu wybierz tak intuicyjnie przeglądając, która z tych kart twoim zdaniem obrazuje to, co powiedziałeś, to, co myślisz.
Aha, wow, dużo, dużo różnych rysunków.
No to pewnie trochę dłużej trwa, niż my będziemy tutaj
Ale to taką bym wybrał kartę.
nagrywać. Taką byś wybrał. Mhm.
Tak, czyli kartę, w której mamy tutaj jakąś rdzę i kolory, czyli to jakby się przeplata, że jakby jest kolorowo, ale mi się wydaje, że za chwilę jakaś ta rdza się pojawi.
Mhm. Mhm. A co o tobie mówi ta karta?
Jakbym tak na nią spojrzał, to to, że ja bardzo lubię kolory. I mówi o mnie to, że lubię, jak jest kolorowo wszędzie.
Mhm. Mhm. A co jeszcze? Bo to jest tak dość powierzchownie te kolory, nie?
No ta rdza.
Więc ja nie wiem, czy będziesz chciał, żeby to było nagrane i żeby potem poszło, nie?
Aha, spróbujmy, spróbujmy. Ja jestem otwarty, będę szczery.
<laughs>
Rdza, pojawia się rdza. I myślę, że ta rdza bardzo mocno wpływa na to, że gdzieś mi się tam wydaje, że nie pozyskam więcej klientów.
Mhm. To może nawet nie mów głośno, ale jakbyś pomyślał sobie, co tak naprawdę z tą rdzą. Bo ona jest tutaj symbolicznie, ale jest coś, co robisz albo nie robisz, czujesz albo pragniesz. Czy jest coś, co jest w tobie i nazwałeś to rdzą.
Mhm.
I teraz jak pomyślisz sobie, co to jest, no to możesz chcieć tego bądź nie. No i w zależności od tego, jaka by była decyzja, jakbyśmy szli dalej w tym procesie, to bym cię prosiła, żebyś wybrał kartę z tą relacją do siebie samego, jaką chciałbyś, żeby to było. Czyli jakiej przyszłości oczekujesz, co by było tym symbolem tego, do czego dążysz.
Bardzo mi się podoba, bo daje dużo do myślenia. Nie tak tylko, że sobie tam wybrałem jakąś kartę i nagle do mnie mówisz, co z tą rdzą.
No nie, nie.
I wiesz, i zaczynam myśleć.
No tak, bo wiesz, odpowiedzi są w tobie i ja w to wierzę i właśnie tak pracuję z ludźmi, wierząc w ich potencjał. No i wiesz, najfajniejsza jest ta droga, którą byś potem miał pomiędzy pierwszym a drugim wyborem. I najważniejsza rzecz, pierwszy krok, od czego byś zaczął. Nie?
Mhm.
Czyli zakładając, co byś chciał, to jaki jest pierwszy krok? Czyli masz wizję końca, ale od czego zaczynasz i potem budujesz to. No jeśli oczywiście chcesz, to codziennie, co tydzień, co miesiąc, do końca życia w sumie rozwijać się można.
Bardzo fajne. A jeśli chodzi o ścieżki rozwojowe, to sobie tak myślę, że są dwie. Inspiracja albo frustracja. Która jak działa?
Mhm. Ja w biznesie spotykam się nadal z tym, że sporo menedżerów frustruje swoich ludzi. Czyli mówi im, co jeśli nie zrobią i w taki sposób próbują zmotywować czy zachęcić do działania. Ja jestem typem raczej inspiratora. Znaczy, rozumiem, że czasami frustracja jest potrzebna, ale ja lubię inspirować i właściwie większość moich działań rozwojowych to działają przez inspirację. Chociażby karty, metafory, inspiracja. Ale też jestem podcasterką i mój podcast jest typowo inspiracyjny. Ja nie daję tam wiedzy, ja daję pewne przykłady z życia akurat zwierząt, moich zwierząt, koni, które mam i też jestem pasjonatką koni.
I przez analogie, czy przez przykłady tego, co się dzieje u zwierząt, czy w środowisku koniarzy, koniarek, czy w środowisku jeździeckim, tworzę pytania rozwojowe, na które jak sobie na przykład ktoś odpowie, to może się zainspirować na naprawdę solidny kawał rozwojowego życia.
A takie spotkania z tobą to raczej indywidualne, czy prowadzisz też grupowe zajęcia?
Ja prowadzę różne zajęcia. I online'owo, różne na przykład sesje takie konsultacyjne i coachingowe prowadzę i online, i na żywo, ale też prowadzę normalnie zajęcia w sali. Też prowadzę zajęcia rozwojowe w asyście koni, ale to już jest taki odrębny temat. No, ale to, więc ja robię dużo różnych działań, bo ja sama lubię różne rzeczy i różnorodność, więc ja nie potrafię iść tylko w jednym kierunku.
To może też o to chodzi w rozwoju, że jak jest różnorodnie, to jest ciekawie i rozwijająco.
No dla mnie tak. Dla mnie tak, ale też rozumiem, że mogą być dusze bardziej wierne i stałe. <laughs> I też jest okej.
Dwa słowa o podcaście.
<laughs> Końska dawka rozwoju. Zawsze jest jakaś historia związana z końmi, na moich doświadczeniach albo na tym, co zaobserwowałam. I później pytania rozwojowe. Krótka forma, do 8 minut max. No chyba że zapraszam gości. Raz na miesiąc zapraszam gościa bądź gościnie i wtedy jest ta forma dłuższa, między 15 a 20 minut.
No to na zakończenie powiedz jeszcze, gdyby ktoś chciał na przykład z kartami popracować z tobą albo kupić sobie takie karty, to jak możecie znaleźć?
Czyli albo przeze mnie bezpośrednio, przez moją stronę www.annaździeszynska.pl, zdzieszynska.pl, tak naprawdę bez polskich znaków.
Bez polskich znaków. Mhm.
Chociaż karty można kupić w sklepie Gadżety Trenera, czyli www.gadżety, znowu bez polskich fontów, tak? Czyli www.gadżetytrenera.pl. Tam te karty można kupić.
No to odsyłamy i zapraszamy. Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Anna Zdzieszyńska, coacherka, trenerka biznesu i podcasterka była moim Państwa gościem. Dzięki. Tomasz Słodki, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.